Pierwszy sezon Luisa w A S Monaco przynosi wiele emocji. Jego innowacyjna taktyka pięć dwa jeden dwa początkowo wywołuje kontrowersje wśród kibiców i mediów, ale trener ma pełne przekonanie i wiarę we własne umiejętności. Drużyna doświadcza zarówno sukcesów, jak i porażek w trakcie sezonu. Są chwile, gdy wszystko idzie zgodnie z planem, ale też momenty, gdy zespół musi stawiać czoło trudnościom i przeciwnościom losu. Jednak dzięki determinacji i wsparciu trenera zawodnicy coraz lepiej rozumieją jego filozofię i zaczynają działać jako zgrana jednostka. Sezon kończy się olśniewająco paradą przez Monaco, gdzie tysiące kibiców witają drużynę i uwielbianego trenera. Luis Morin staje się bohaterem miasta, a jego metoda i taktyka zdobywa uznanie w świecie futbolu. Ale jak wiemy, miłość kibica jest tylko wtedy, jak osiąga się sukcesy. Gdy przyjdą porażki, może być zupełnie inaczej. Przed rozpoczęciem sezonu zarząd A S Monaco przekazał nam budżet w wysokości czterdziestu jeden milionów euro, który musimy przeznaczyć na wzmocnienie składu oraz rozwinięcie akademii młodych talentów, celem zapewnienia trwałości projektu A S Monaco nawet po naszym ewentualnym odejściu. Cele na ten sezon A S Monaco: zdobycie miejsca w czołowej trójce Ligi Francuskiej, aby zapewnić klubowi udział w europejskich pucharach i kontynuować walkę o tytuł mistrza. Wyjście z grupy Ligi Mistrzów, co oznacza przejście do fazy pucharowej i dalszą rywalizację z najlepszymi klubami Europy. Kontynuowanie rozwijania Akademii Młodych Talentów w celu wypromowania kolejnych gwiazd. Klub chce inwestować w rozwój młodych piłkarzy, aby w przyszłości móc sprzedać ich za wysokie kwoty i finansować dalszy rozwój klubu. Wszystkie te cele mają utrzymanie A S Monaco na pozycji czołowego klubu zarówno w lidze, jak i na arenie międzynarodowej, a także zabezpieczyć finansowo klub poprzez sprzedawanie utalentowanych zawodników. Z czołowych talentów naszej akademii dołączają do pierwszego zespołu obrońcy Santos, Branco, Alves, Delgado dos Santos oraz utalentowany zawodnik ofensywny Murillo. Mam nadzieję, że ci młodzi piłkarze staną się istotnymi filarami drużyny w przyszłości i przyczynią się do osiągnięcia sukcesów, a także stworzą swoją postawą świetną historię A S Monaco w przyszłości. Budżetem wynoszącym czterdzieści jeden milionów euro A S Monaco postanowiło wzmocnić swoją kadrę, aby zapewnić jeszcze większą siłę zespołu. Pierwszym wzmocnieniem jest młody defensywny pomocnik Lucas Guerna, który dołącza do klubu za kwotę ponad piętnastu milionów euro. Jego umiejętności i potencjał mają przyczynić się do wzmocnienia środka pola i zwiększyć stabilizację defensywnej drużyny. Przede wszystkim ma być zawodnikiem rotacyjnym. Dodatkowo A S Monaco pozyskało byłą legendę klubu Jamesa Rodrigueza za kwotę również przekraczającą piętnaście milionów euro. Trener Luis Morin ma nadzieję, że doświadczenie i kreatywność Rodrigueza przyczynią się do większej efektywności ofensywnej zespołu. Z takimi wzmocnieniami trener Morin wierzy, że drużyna A S Monaco jest w stanie jeszcze mocniej osiągać jeszcze większe sukcesy na arenie krajowej i międzynarodowej. W sierpniu A S Monaco rozpoczyna sezon od trudnych wyzwań, ale radzi sobie doskonale. Na początek udaje się pokonać Olympique Marsylię dwa do jednego w meczu pełnym napięcia i emocji. W Superpucharze Przegrywamy po rzutach karnych z Bayernem Monachium, jednak drużyna pokazuje determinację i ambicje, stawia czoła jednemu z najlepszych klubów w Europie. W lidze udaje nam się pokonać Lens dwa do jednego dzięki bramkom Vollanda i Gołowina. Kolejne zwycięstwo, tym razem dwa do zera, to zasłużony triumf, który potwierdza naszą dominację w takich spotkaniach. Na koniec miesiąca pokonujemy Saint-Étienne dwa do zera, co pozwala nam kontynuować dobrą pasę i utrzymywać wysoką pozycję w lidze. We wrześniu A S Monaco przeżywa różne emocje i wyniki w różnych rozgrywkach. Na początku udaje nam się pokonać pewnie Lille trzy do zera, gdzie wspaniałe występy mają Esteve, James i Volland. Niestety nasz start w fazie grupy Ligi Mistrzów okazuje się katastrofalny, gdyż przegrywamy aż trzy do zera z Manchesterem City. Jednak szybko odbijamy się i odnosimy zwycięstwo nad Montpellier cztery do dwóch. To pokazuje, że wciąż potrafimy wygrywać z trudniejszymi rywalami. W kolejnym meczu ligowym remisujemy jeden do jednego, gdzie jedyną bramkę dla nas zdobywa Gołowin. Mimo gry w dziesiątkę po czerwonej kartce remis można uznać za solidny wynik. Później odnosimy spokojne zwycięstwo dwa do zera, co daje nam pewność siebie i potrafimy kontrolować przebieg spotkania praktycznie od początku do końca. Niestety przegrywamy z Villarreal zero do dwóch, co pogarsza naszą sytuację w grupie Ligi Mistrzów i stawia nas w trudniej sytuacji. W październiku A S Monaco przeżywa mieszane wyniki i emocje. Miesiąc rozpoczynamy od świetnego występu, pokonując rywala trzy do jednego, gdzie bramki strzeli Embolo, Rutter i Kamara. Niestety ponownie nie udaje nam się pokonać P S G, przegrywając tym razem jeden zero po bramce Mbappé. W Lidze Mistrzów praktycznie kończymy naszą przygodę, remisując dwa do dwóch w ostatnich minutach meczu. Następnie odnosimy zwycięstwo trzy do jednego nad Lyonem, a wspaniałą formę pokazuje Rutter. Koniec miesiąca to zwycięstwo dwa do jednego nad Beniaminkiem, gdzie w ostatnich minutach ratuje nas Embolo. Mimo niepowodzeń w Lidze Mistrzów, A S Monaco daje nadzieję na lepsze jutro, bo jednak ich występy w lidze francuskiej są całkiem pozytywne, ale w Lidze Mistrzów naprawdę czeka nas bardzo ciężka sytuacja. Listopad okazał się trudnym miesiącem dla A S Monaco. Niestety potwierdziło się, że nie będziemy kontynuować przygody w Lidze Mistrzów na wiosnę, gdyż remisujemy u siebie z Olympiakosem jeden do jednego. Na szczęście udaje nam się poprawić humory naszym kibicom w lidze, odnosząc zwycięstwo nad Bordeaux trzy do jednego, prezentując kompletną dominację na boisku. Kolejne spotkanie ligowe przynosi kolejną wygraną, tym razem nad Lorient trzy do zera, gdzie bramki zdobywa Embolo. W dalszej części miesiąca remisujemy jeden do jednego z Manchesterem City w Lidze Mistrzów, ale następnie doznajemy porażki w lidze z Niceum, gdzie niestety wypuszczamy zwycięstwo z naszych rąk. Znowu przegrywamy w lidze, tym razem z zespołem o niższym potencjale zero do dwóch. To był fatalny miesiąc w naszym wykonaniu. Grudzień to miesiąc pełnych sprzecznych wyników dla A S Monaco. Rozpoczynamy od pewnego zwycięstwa trzy zero, choć szkoda, że nie wykorzystaliśmy karnego. Pokazujemy dobrą formę. W ostatnim meczu grupowym Ligi Mistrzów odnosimy imponujące zwycięstwo trzy do zera na wyjeździe. To potwierdza, że mieliśmy potencjał, żeby awansować z tej grupy. Teraz pytanie, czy to wystarczy nam, aby zajść na trzecie miejsce w grupie i awansować dalej, przynajmniej do Ligi Europy. W lidze doznajemy jednak porażki trzy do zera, co pokazuje, że w tym sezonie mamy trudności z łączeniem występów w europejskich pucharach z Ligą Francuską. Na zakończenie miesiąca udaje nam się odnieść zwycięstwo dwa do jednego, mimo trudności i konieczności odrobienia strat. Bramka zdobyta przez Embolo zapewnia nam cenne trzy punkty. Podsumowując rundę jesienną, w lidze francuskiej A S Monaco zajmuje drugie miejsce, mając straty dwunastu punktów do lidera P S G. Celem na drugą połowę sezonu będzie obrona drugiego miejsca i utrzymanie dobrej formy, choć walka o mistrzostwo może być już praktycznie rozstrzygnięta z tego powodu, że przewaga P S G jest bardzo duża. W Lidze Mistrzów A S Monaco zajmuje trzecie miejsce w grupie, zdobywając sześć punktów, mimo że nie udało się awansować do kolejnej fazy rozgrywek. Istnieje szansa na obronę tytułu w Lidze Europy. W rundzie jesiennej kluczową rolę w zdobywaniu bramek odgrywali Embolo i Rutter, którzy odpowiedzialni byli łącznie za dwadzieścia dwie bramki. Ponadto zawodnikiem, który wyróżniał się asystami, był właśnie Enrique, mając udział przy szesnastu bramkach. Podsumowując rundę jesienną, można ocenić jako udaną, choć pewnymi wyzwaniami zespół sobie nie poradził. Zespół A S Monaco zajmuje silną pozycję w lidze francuskiej i ma szansę na obronę drugiego miejsca. W Lidze Mistrzów nie udało nam się awansować, ale istnieje szansa na sukces w Lidze Europy. Skuteczność Embolo i Ruttera i wkład Enriqueza są kluczowe dla osiągnięć pozytywnych wyników. Trener Luis Morin będzie kontynuować pracę nad doskonaleniem taktyki i rozwojem drużyny, aby w drugiej połowie sezonu osiągnąć lepsze rezultaty, a przede wszystkim, żeby forma była bardziej wyrównana. Styczeń okazał się trudnym miesiącem dla A S Monaco. Rundę wiosenną rozpoczęliśmy od wygranej z Paris F C dwa do jednego, gdzie bramki zdobyli Golovin i Rutter. To dawało pewną nadzieję na kontynuowanie dobrej formy z poprzedniej rundy. Niestety w kolejnym meczu, ważnym meczu, przegraliśmy dwa do jednego z Lyonem, co było bolesną porażką. Kolejne punkty straciliśmy w meczu z Lorient, remisując jeden do jednego. Bramkę dla nas zdobył Vanderson. To kolejny rezultat, który nie spełnił naszych oczekiwań. W pucharze ponieśliśmy porażkę z Lens, przegrywając dwa do jednego i oddaliśmy praktycznie im szansę na jakikolwiek trofeum w tym sezonie, bo będzie piekielnie ciężko cokolwiek osiągnąć. To pokazuje, że jesteśmy w kryzysie i źle weszliśmy w tą rundę. To musimy zmienić. Luty był miesiącem, w którym A S Monaco zdołało odzyskać pewność siebie i odnaleźć zwycięską formę. Rozpoczęliśmy miesiąc od imponującej wygranej z Bordeaux, zwyciężając trzy do zera po bramkach Gołowina i Ruttera. To było znakomite osiągnięcie, patrząc na to, jaki kryzys nas dopadł w poprzednim miesiącu. Następnie zremisowaliśmy zero do zera z Montpellier. Mimo dominacji w grze nie udało nam się znaleźć drogi do siatki rywali. W Lidze Europy trafiliśmy na P S V i wygraliśmy mecz na wyjeździe dwa do jednego po bramkach Embolo. To jest dobry mecz, który rozpoczęliśmy drogę po obronę oczywiście Ligi Europy. W Lidze Francuskiej osiągnęliśmy imponujące zwycięstwo nad Lille, wygrywając pięć do dwóch.
Mecz był wyjątkowy dzięki świetnej grze Jamesa. W rewanżowym spotkaniu z P S V odnieśliśmy kolejne zwycięstwo, tym razem dwa do jednego i zapewniliśmy sobie dalszą fazę rozgrywkową. Koniec miesiąca przyniósł nam pewne zwycięstwo nad Angers trzy do zera. Marzec przyniósł mieszane wyniki dla A S Monaco z pewnymi momentami dominacji, ale również stratą punktów. Rozpoczęliśmy miesiąc od dominacji w meczu, jednak tylko zremisowaliśmy zero do zera. To był moment, który dał nam tylko jeden punkt, mimo strasznej naszej przewagi w tym spotkaniu. W Lidze Europy trafiliśmy na Eintracht. U siebie zremisowaliśmy dwa do dwóch. Było to rozczarowujące, że nie udało nam się utrzymać prowadzenia i zdobyć pewnej puli za ten mecz. W meczu z Niceum na własnym boisku odnieśliśmy zwycięstwo dwa do zera, co było dobrą odpowiedzią na poprzednie wyniki. W meczu rewanżowym z Eintrachtem odnieśliśmy zwycięstwo trzy do jednego, co dało nam awans do kolejnej rundy Ligi Europy i zwiększyło nasze szanse na dotarcie do finału. Niestety straciliśmy głupio punkty w meczu Saint-Étienne w lidze, co pokazuje, że musimy poprawić naszą zdolność do wygrywania takich spotkań, jak chcemy rywalizować o Mistrzostwo Francji. Na koniec miesiąca odnieśliśmy zwycięstwo dwa do zera. Z bramki strzelali dla nas Embolo i Fofana. Kwiecień przyniósł A S Monaco kilka ważnych zwycięstw. W pierwszym meczu z Ajaxem w Lidze Europy odnieśliśmy zwycięstwo trzy do dwóch, co było obiecującym wynikiem przed rewanżem. W rewanżowym meczu z Ajaxem wygraliśmy zero do dwóch, co pozwoliło nam awansować dalej w europejskich pucharach. W lidze mieliśmy niestety niestabilną formę, ale udało nam się wygrać z Gijon trzy do dwóch, choć mecz był bardzo trudny. Kolejne zwycięstwo nad Troyes zakończyło się wynikiem cztery do zera, a nasz Junior Santos oraz Kamara i Embolo zdobyli bramki w tym spotkaniu. Następnie pokonaliśmy Nantes zero do trzech, a Diatta strzelił dwie bramki, utrzymując naszą dobrą pasę w tych rozgrywkach. W półfinale Ligi Europy trafiliśmy na Sporting. Pierwszy mecz zakończył się remisem dwa do dwóch po bramkach Diaty, choć mieliśmy również niewykorzystany rzut karny wykonywany przez Jamesa. Na koniec miesiąca przegraliśmy jeden do dwóch z P S G, co pokazało, że jesteśmy w stanie z nimi rywalizować, ale wciąż mamy zbyt mało umiejętności i braki kadrowe, żeby z nimi walczyć o tytuł. Maj przyniósł nam naprawdę wiele radości. Przede wszystkim w rewanżowym meczu ze Sportingiem wygraliśmy jeden do zera po bramce Diaty, co dało nam awans do finału Ligi Europy i prawdopodobnie będziemy mogli obronić Ligę Europy. Zobaczymy już od meczu finałowego z A C Milanem. Diatta pokazuje, że jest naprawdę w świetnej formie, choć często był pomijany przeze mnie, ale odnalazł się po różnych kontuzjach, zwłaszcza Rutera, którego nie mogę aktualnie wykorzystywać w lidze ani w europejskich pucharach. W lidze odnieśliśmy pewne zwycięstwo zero do trzech nad State, co potwierdziło naszą niezwykłą siłę na zakończenie tego sezonu. Kryzys był już daleko za nami. Przed ostatnim meczem wygraliśmy z Lens jeden zero, choć niestety nie wykorzystaliśmy rzutu karnego Volanda, bo to zwycięstwo mogło być zdecydowanie większe, a na koniec miesiąca zremisowaliśmy z Marsylią zero do zera. Wielki finał Ligi Europy. Czy A S Monaco obroni ten tytuł, czy to Milan go zdobędzie po wielu latach, wejdzie właśnie na czołówkę gazet, ale piękny gol Boadu, który naprawdę świetnie wykorzystał szansę właśnie w tym spotkaniu, uderzając idealnie po długim rogu. Następnie możemy zobaczyć, jak cieszą się piłkarze właśnie A S Monaco, a tu Zlatan, ale niestety dobra interwencja bramkarza tutaj Gołowin, ale także Maignan bardzo dobrze interweniuje, tutaj Gołowin podaje właśnie do Baudu, tutaj Embolo, a niestety bramkarz A C Milanu świetnie na posterunku, teraz Baudu, jest bramka, jest dwa do zera, fenomenalnie to wszystko się rozpoczyna i prawdopodobnie kończy, ponieważ A C Milan nie jest jakoś super groźny w tym spotkaniu, ale w tym momencie atak Umtiti, który jest aktualnie właśnie w Milanie, podaje fenomenalnie i jest niestety bramka kontaktowa dla Milanu. Czy wykorzystają swoją szansę i pójdą do ataku? Tutaj jeszcze w końcówce spotkania, ale Mendy świetnie broni i podnosimy to trofeum po raz kolejny. W lidze francuskiej A S Monaco zajęło drugie miejsce, zdobywając osiemdziesiąt jeden punktów, mimo że mieliśmy straty dwudziestu dziewięciu punktów do przeciwnika P S G, który jest zdecydowanie, patrząc na kadrę, mocniejszym zespołem, który nie potrafi się wykładać na słabszych przeciwnikach. Uważam, że to była udana kampania rozgrywkowa w naszym wykonaniu. W Pucharze Francji to P S G sięgnęło po trofeum, pokonując Marsylię cztery do dwóch. W Lidze Mistrzów również triumfowało P S G, które w finale pokonało Liverpool trzy do dwóch. To był udany sezon dla francuskiego mistrza w europejskich pucharach. Liga Europy została obroniona przez A S Monaco w wielkim finale z A C Milanem, gdzie wygraliśmy dwa do jednego. Mecz był pełny emocji, a ostatecznie to my osiągnęliśmy to trofeum. W finale Newcastle zwyciężył po rzutach karnych w Lidze Konferencji. Wyróżnić należy również w tym sezonie Embolo, który miał świetny sezon, zdobywając osiemnaście bramek. Również Rutter, który doznał kontuzji pod koniec sezonu, zanotował siedemnaście trafień. Gołowin zdobył czternaście bramek, a Diatta, którego kompletnie pomijałem w tej kampanii, zdobył już dziesięć bramek w piętnastu występach. Wspaniałe wahadła były kluczowym elementem naszej gry. Zanotowaliśmy łącznie dwadzieścia osiem asyst, zarówno jeden i drugi wahadłowy był po prostu kapitalny. Warto również wspomnieć o świetnym sezonie Kamary, który zanotował trzynaście asyst. Podsumowując ten sezon A S Monaco, można powiedzieć, że był udany z tego powodu, że zdobyliśmy wicemistrzostwo Francji, ale także choć nie udało nam się awansować dalej w Lidze Mistrzów, to jednak potrafiliśmy zmotywować się na Ligę Europy, zwyciężyć po raz drugi, dając chwałę właśnie kibicom i znowu możemy Monaco na ulicach miasta, pięknego miasta, cieszyć się z radości właśnie po tym sezonie.